Niepełnosprawnościami,
Siema mordeczki, Ozdóbka z tej strony. Słuchajcie mordki, <clears throat> możecie mi wytłumaczyć, dlaczego teraz te wszystkie marsze równości, tolerancji, dobrego serca, wiary są napastowane przez hejt. Przez ludzi, którzy podpuszczają, rzucają w nich czymś, wyzywają od gejów, od pedałów, od cweli, od wszystkiego innego. Dlaczego wkoło musi być bardzo dużo policji?
Zamieszki w Londynie. Przed brytyjskim demonstrowali przeciwnicy
Dlaczego? Dlaczego w Polsce teraz tak mamy? Dlaczego w latach 90., na przykład Love Parade 98, 99 w Berlinie, wszyscy mogli się bawić, nieważne czy to był Słowianin, Polak, Rusek, Ukrainiec, czy to byli Niemcy, czy to byli Chińczycy, czy to było wszystkie narody.
Johnson w minionym tygodniu opuszczają kolejną To minister
Słuchajcie, ja tam spotykałem ludzi z całego świata i wszyscy się bawili. Jak to się mówi, muzyka łagodzi obyczaje. Wszyscy się bawili. W momencie, kiedy chciało mi się pić, wystarczyło, że poprosiłem osobę obok, dawał mi picie. Ja nie musiałem się martwić, czy coś tam jest, bo jeżeli coś było, to on by mi powiedział. Mówi, czysta woda, proszę.
Długi czas, ale teraz
Chcesz zjeść, chcesz się napić, chcesz przypalić blanta.
którzy podobnie jak ja uważają, że Brexit
Byliśmy wszyscy równi i to było w latach 90. A mam uczucie, że teraz wracamy do jakiegoś średniowiecza. Ci są gorsi, ci są źli, ci są lepsi, ci są tego. Dlaczego nie postawimy Australia płonie, Syberia płonie, Portugalia płonie, Hiszpania płonie.
Ona i jej mąż nie będą mogli
Wszędzie niszczy się ziemia. Dlaczego? Przez zmiany klimatyczne.
Porozumienia nie zgadza się brytyjski.
A w Polsce akurat mamy oczyszczalnię ścieków, jak to się <laughs> mówi. No, ja blisko oczyszczalni mieszkam, czasami tutaj mi, znaczy koło tego, co tam wywala do Wisły teraz, nie? Ej, czasami tutaj jak wychodzę, to zajeżdża takim sraczem. Jak w mojej piosence Hejt zabija. Mordeczki, coś wam powiem. Wszyscy jesteśmy równi. Ja nie patrzę na człowieka, czy ktoś jest gruby, czy ktoś jest chudy, czy jest niepełnosprawny, czy jest sprawny inaczej, czy jest... Dla mnie jest ważne, że ma serce, ma marzenia, oddycha. Jeżeli ma dobre serce, zawsze mu pomogę. A jeżeli jest zjebem, to odkurzacz w dupę. Nie, no. Życie jest zajebiste, więc serduszko dla was. Nawet dwa. I buziaki dla wszystkich mordeczek, a dla zjebów. Zmieńcie się, życie jest zajebiste. Nie ma sensu hejtować innych. Lepiej żyć w przyjaźni. Bóg, honor, ojczyzna, pamiętajcie.